Witam wszystkich w kolejnym odcinku diagnozowania Fiata Seicento. Będziemy przygotowywać się do składania tego egzemplarza z wytartym wałkiem rozrządu, który już tam prezentowałem w poprzednim filmie. Jak ktoś by chciał zobaczyć, zapraszam tam na kanał, wszystkie moje filmy są dostępne. I tak, przed przystąpieniem do założenia nowego wałka dobrze jest zdiagnozować pompę oleju, sprawdzić ją przed włożeniem nowego, żeby nam się taka sytuacja też nie powtórzyła. I gdy wycierał się wałek rozrządu, trzeba pamiętać, że produkowały się wtedy metalowe wiórka, które najpierw dostawały się do miski, były zaciągane przez właśnie pompę oleju i ona była pierwsza, jako pierwszy element, który był narażony na uszkodzenie, na wytarcie, gdy dostały się tam elementy metalowe. Mogło nam uszkodzić gładzie, wałki. Także sprawdzimy. Ja już sobie wstępnie porozbierałem, żeby trochę tego filmu przyspieszyć. Ustawiam kamerę, żebyście lepiej widzieli i zaczynamy. I tak, jedziemy. Jedziemy po kolei. Zdejmujemy sobie trzpień od napędu. Ta zębatka jest założona na wałek rozrządu. Wchodzi w wałek, wtedy kręci się razem z wałkiem, napędza nam pompę, tłoczenie oleju. Pompa oleju jest przykręcona na 4 śruby, na nasadkę dziesiątkę. Są dwie dłuższe, też jest dłuższa i dwie krótsze, także nie pomylicie, dwie dłuższe, dwie krótsze. Oczywiście pamiętajcie, żeby przygotować sobie miejsce pracy, żeby jednak jak najbardziej starać się wykonywać to sterylnie.
Albo jakaś szmatka czysta, która, żeby nie zawierała piachu, czy rozciągnąć sobie jakiś papier. Rozkładamy to wszystko i co nam się pokazuje? Pokazuje nam się podstawa ze smokiem. Tutaj nie ma nic skomplikowanego. Możemy tutaj przez ten otwór zajrzeć sobie do wnętrza sitka, czy tam nie ma jakichś elementów metalowych. Dalej tutaj znajduje nam się zaworek ciśnieniowy. To jest zaworek upustowy, który pod wpływem ciśnienia oleju ma nam wepchnąć się do środka i upuścić nam ciśnienie oleju. Pamiętajcie, on się składa z trzech elementów, także przy rozbieraniu, żeby czegoś nie pominąć, już Wam pokazuję. Taka czapeczka. O, już Wam to wyostrzę. I mamy tak, tłoczek, sprężynka i właśnie ta czapeczka, która wchodzi na sprężynkę. O właśnie. I wtedy nam wchodzi w pompę, spiera się na tej czapeczce i ładnie nam wtedy pracuje. Trzy elementy, pamiętajcie. Z trzech elementów oczywiście rozkładamy sobie wszystko na części pierwsze. Jeżeli macie czas, jeżeli lubicie, aby w waszym aucie wszystko było czyste, warto tą pompę sobie rozebrać, wziąć jakieś spore naczynie, wlać tam ropy, umoczyć to na całą noc. Będzie Wam później łatwiej to oglądać, bo jednak wycieranie tego oleju jest na tyle uciążliwe, że on będzie ze wszystkich tych zakamarków jednak nam wychodził. Następnie mamy blachę zasłaniającą koła zębate. Na pewno jej nie zamienicie odwrotnie, bo będą takie krążki wytarte delikatnie. To jest znak, że to idzie w stronę zębatek. <clears throat> Wnętrze pompy. Są dwa wałki, dwie zębatki, których też nie da się pomylić, bo jedna zębatka wychodzi nam pusta, bez wałka, A jedna zębatka wychodzi nam z wałkiem, który to wałek napędza nam wałek, który nachodzi na wałek rozrządu. Nie da się tego zamienić. Oglądamy gładzie zębatek. Już Wam to pokazuję z bliska. Gładzie zębatek oglądamy. Zaświecę lampką, żebyście lepiej to widzieli. Czy nie ma wżerów, czy nie jest porysowana. Jeżeli tutaj będziecie mieli wszystko w porządku, zaglądamy do gładzi, do wnętrza pompy. Sprawdzamy gładzie, jak wyglądają. Już Wam to demonstruję. Oto jest wnętrze pompy. Tutaj mamy wszystko ładne. Także uda się tą pompę założyć. Będzie wszystko chodzić. Nie ma wżerów, nie ma rys. Także pompa na szczęście zostanie uratowana. Nie będziemy musieli szukać drugiej albo zamawiać nowej. Tylko pamiętajcie, dobrze by było, żebyście sobie to dobrze umyli. Przy składaniu pamiętać o uszczelce. Nowa uszczelka, bo w Seicento pompa oleju jest składana na uszczelkę. Zobaczcie, co się stało z moją, gdy ją rozkręciłem. Próbując zdjąć pompę, zeszła mi tylko z tym elementem. Ten element został mi na silniku. Została rozerwana, bo wiadomo, no jest tak cienka jak papier, więc pękła, była na tyle przegrzana, że już nie jest elastyczna, tylko ten element mi pękł. Także uszczelka jest do wymiany, pamiętajcie o niej. Składamy. Jedziemy po kolei. Zębatki, nie pomylicie, możecie ją założyć czy w tą, czy w tą. Będzie pasować. Nic się nie stanie, jeżeli w którąś stronę ją zamienicie. Będzie pasować. Następnie wałek, zębatka z wałkiem. Dalej idzie blacha.
Blacha też jest taka w dziwacznym kształcie, także
Istnieje taka ewentualność we wszechświecie,
nie założycie ją inaczej niż pod
co byście zrobili w rozmowach była taka możliwość, żebyście
te same otwory na śruby.
jedną rzecz.
Dalej idzie podstawa ze smokiem. Pamiętajcie, żeby nie zapomnieć o tym zaworku ciśnieniowym. Pamiętajcie, z trzech elementów.
Jest też bardzo praktyczne oczywiście.
Cylinderek, sprężynka i ta malutka czapeczka. Pamiętajcie, trzy elementy. Zapomniecie o czapeczce, sprężyna będzie przechodzić przez ten otwór, będzie upuszczać ciśnienie oleju i wtedy będziecie zdziwieni, gdy po poskładaniu silnika odpalicie go, a kontrolka oleju nie zgaśnie. Bo cały olej będzie wypuszczany przez zaworek. Także składamy cylinderek, sprężynka, czapeczka. Wkładamy i ma pracować luźno. Nie możecie poczuć żadnego oporu. Czemu? Bo jeżeli ten zaworek nie będzie chodził prawidłowo, wtedy ciśnienie oleju wepchnie go i tak zostanie. Nie wróci już. I będzie nam upuszczać ciśnienie. Nie będzie odpowiedniego ciśnienia na wszystkie elementy, które są smarowane olejem. Może nam nie zapalić wtedy kontrolki, bo ciśnienia oleju wystarczy nam na zgaszenie kontrolki, a nie starczy, żeby dojść do głowicy. Zaworek ma chodzić luźno. Składamy dalej. Nakładamy. Którą tu stronę było? Tą, tą. Nie tak. O! Otwory się zgrały. Wkładamy śruby. Tam nie idzie już żadna uszczelka między smokiem a pompą, między zębatkami. Nie idzie żadna uszczelka. To ma być po prostu skręcone i będzie trzymać nam ciśnienie. Na pewno nam nie wyjdzie bokiem. Także skręcamy wszystkie cztery śruby. Pamiętamy, nie skręcamy na siłę. Nie może nam strzelić w łokciu, jak będziemy dokręcać te śruby, bo nie ma takiej potrzeby.
Dokręcamy mocno szczuciem, pamiętając, że z wyczuciem kręcimy, bo to jest element aluminiowy. Jeżeli wykręcimy szpilkę z gwintem, pompa będzie do wyrzucenia. Nie będzie nam trzymało ciśnienia. Tam, gdzie wyrwie nam gwint, olej może nam już wychodzić bokiem i będziemy mieli problem z ciśnieniem. Skręcamy kluczyk dziesiątka. Dokręcamy to wszystko. Pamiętając, z czuciem, nie na chama. Także można sobie nawet wkręcić imadło, tylko pamiętając, to jest element aluminiowy, więc nie dokręcamy na chama też w imadło i koniec. 4 śruby tak samo dokręcamy. Pompę mamy poskładaną, sprawdzoną. Wałeczek. Kręcimy, czy czasami gdzieś jednak nam jakiś piasek się nie dostał. Kręci się swobodnie. Wlewamy olej. Wlewamy olej do środka. Pamiętajmy, że nie składamy tego na sucho, nie wkładamy na sucho do samochodu. Wlewamy tutaj olej.
Słuchacie Poplista.
Nie żałujemy oleju. Ma się przelać albo górą, dołem ma wypłynąć. Zakręcajmy, żeby te zębatki poszły w ruch z tym olejem. Można nawet pokręcić na boki, żeby dobrze się ten olej rozprowadził, żeby to nie wystartowało na sucho. Wiadomo, że jak wlejemy olej, ona i tak będzie zanurzona do tego poziomu. Wiadomo, że zassie olej, ale elementy silnika nigdy nie składamy na sucho. Zawsze używamy oleju do tego. Także pompę możecie sobie złożyć bez używania oleju, ale zanim włożycie do samochodu, zalać to wszystko olejem, włożyć, wlać tutaj, gdzie jest trzpień, tak samo założyć trzpień, pokręcić, żeby to jednak pracowało w oleju. Taką sprawdzoną pompę wkładamy do silnika. Mamy pewność, że nie będzie ginęło nam ciśnienie, że ten element najważniejszy mamy sprawdzony. Ustawię tylko kamerę.
Mam nadzieję, że komuś to pomogło, że ktoś będzie chciał sobie sprawdzić pompę. Tą pompę będzie można wyjąć, jak zdejmiemy miskę. Po zdjęciu miski od razu nam się pokazuje pompa. Nie będzie problemu z jej odkręceniem, nie będzie problemu z jej włożeniem później. Trzeba tylko delikatnie wkładać trzpień w ten otwór prowadzący tam, gdzie jest wałek. Delikatnie pokręcić nawet pompą, żeby nam równo weszło. Co bym mógł polecić jeszcze? Sprawdzajmy to co jakiś czas, nie co wymianę oleju oczywiście, tylko raz na jakiś czas pamiętajmy, żeby ją sprawdzić, bo jednak konstrukcja Seicento jest na tyle prosta, że poradzicie sobie z tym, a nie doprowadzicie do uszkodzenia silnika, bo jednak nagar, który gromadzi się w tym silniku, a gromadzi się w każdym, bo widzicie, jak te wszystkie elementy wyglądają, one nie są myte. Tu, gdzie moczą się w oleju, są ładne, tu są czarne, czyli olej ich nie myje.
Takie wydarzenia dla święta powinny przypominać dzisiaj
Warto to wszystko porozbierać. Po to robimy te filmiki, żebyście mogli zrobić to sami, krok po kroku.
Boba Marleya, słynnego wojownika świata.
Mam nadzieję, że komuś to pomogło.
O walce z chorobą
Czekajcie na następne, jest kilka jeszcze pomysłów.
Też kiedy z tego co
Na pewno wrzucimy coś z tym wałkiem,
osób i jego muzyka
z rozrządem, jak go tam ustawić.
będzie dostępna
Także czekajcie, coś tam wymyślimy.
kraju.
Do następnego.